Witam Was serdecznie. Jesteśmy na żywo. Zdołałam złapać w locie Kamilę Rowińską i pomyślałam, razem się łapałyśmy, super.
Razem się łapałyśmy.
Pomyślałam sobie, że muszę zapytać się Kamili o jej spostrzeżenia, bo ma ich na pewno kilka, z którymi chciałaby się z Wami podzielić. Na temat tego, no właśnie, taki mamy dosyć kontrowersyjny tytuł, dlaczego kobiety są biedne. I zaraz oddam głos Kamili, ale zanim do tego dojdzie, muszę wspomnieć o tym, że z Kamilą poznałam się już chyba z pięć lat, pięć lat temu.
Dokładnie tak, pięć lat temu.
Czas szybko płynie i obie wtedy byłyśmy w takich punktach dla siebie ważnych, na, w momencie, kiedy wyznaczałyśmy pewne cele, pewne zmiany zachodziły w naszym życiu i obydwie przeplatały nam się, znaczy nasze działalności nam się przeplatały. Ja korzystałam z tego, co Kamila zaoferowała już cztery lata temu. Po pierwsze zaczynałam od szkolenia Kobieta Niezależna. Potem wciągnęłam się w wir szkoleń z Kamilą, bo po prostu widziałam, jakie zmiany nastąpiły po tych szkoleniach u mnie. Jak widzicie, zmiany te wyszły mi jak najbardziej na dobre. I teraz pomyślałam sobie, że skoro tyle kobiet przychodzi na moje szkolenie Marka Online, to mogłabym podzielić się z nimi spostrzeżeniami, którymi Kamila przyciąga właśnie do siebie tłumy, bo na jej szkoleniach są tłumy kobiet i te, te kobiety zmieniają już swoje życie, więc teraz przechodzę już do mojego gościa, bo wiem, że on nie ma czasu.
To zanim, zanim, <laughs> zanim do mnie przejdziesz, to ja, ja chcę przede wszystkim Joasi pogratulować. Musicie się ze mną zgodzić, że to, co wydarzyło się przez ostatni rok w Joasi działalności jako trenera, ponieważ Asia przechodziła przez, zaczynała się od szkolenia Kobieta Niezależna, potem przeszła przez cały program szkoleń, a w zeszłym roku w lipcu zrobiłaś Akademię Trenera.
Zgadza się.
W tym roku w lipcu.
W tym roku.
W tym roku, to, to było praktycznie pół roku temu.
Tak, zgadza się.
Dokładnie. I po prostu zrobiła niesamowity postęp, niesamowity progres. To, co się teraz dzieje, robisz szkolenia na sto osób, niedługo na pewno ta, ta grupa będzie większa, robisz kursy online. Ja jestem naprawdę pod niesamowitym wrażeniem tego, jak to u Ciebie wygląda.
Dziękuję, ale jak widzicie, mój nauczyciel stoi przy mnie, więc teraz w ogóle witam wszystkich, którzy dołączyli. Widziałam, że tam w międzyczasie dołączyła Anna i na pewno i Marta dołączyła i dołączyła Monika, także fajnie, że dołączacie, kochani, ale teraz już szybko oddaję głos Kamili. Trzy powody dla tych kobiet, które nas oglądają i może dla mężczyzn, którzy mogą swoim kobietom udostępnić tą transmisję, powiedzieć, zobacz, o czym tutaj te babki mówią, może cię to zainteresuje.
Byłoby miło.
Trzy powody, dla których kobiety, no powiedzmy sobie szczerze, są biedne.
Albo na pewno są biedniejsze niż mężczyźni. Chodzi tutaj głównie o finanse. Dzisiaj, drogie panie, będziecie mówi, będziemy mówiły o finansach. Kamila Rowińska, jeszcze raz się przedstawię, autorka książki Kobieta Niezależna i też szkolenia o tym samym tytule Kobieta Niezależna. Od kilkunastu lat współpracuję z kobietami i towarzyszę im w ich drodze do stabilizacji finansowej. Towarzysząc im w tej drodze, obserwuję Pewne mechanizmy, którym kobiety ulegają, które bardzo często powodują, że one nie zarabiają takich pieniędzy, jakie mogłyby zarabiać.
Mhm.
Pierwszy, taki najbardziej oczywisty, no bo generalnie wszystko w tym, w tym temacie jest oczywiste, jest to, że wciąż jednak kobiety nie przejmują odpowiedzialności za zarabianie pieniędzy.
Mhm, to prawda.
Czyli a, no jak, nie, czasami jest tak, że kobieta myśli, że ewentualnie będzie zarabiała pieniądze, zwłaszcza jeżeli planuje założyć rodzinę, wyjść za mąż, no to jakby głównie ten, um, ten obowiązek utrzymania rodziny, um, zarobienia na rodzinę spoczywa na mężczyźnie, a kobieta jak się dołoży, to będzie fajnie. Oczywiście tutaj mocno generalizuję, bo tak nie, nie jest zawsze, ale jednak wciąż w Polsce kobiety po prostu um, głównie są odpowiedzialne za rodzinę, mężczyźni są odpowiedzialni za pieniądze.
Mhm.
Jak przychodzi co do czego, do jakichś trudnych momentów, które no jednak następują, prawda, w Polsce ludzie się rozwodzą, to no, dzieci są wspólne wciąż, ale jednak pieniądze bardzo często zostają po stronie mężczyzny. Oczywiście od razu tutaj mówię, ja uwielbiam mężczyzn, sama mam męża i to nie jest jakieś tutaj, że mm, jakoś źle wam panowie życzę, natomiast stwierdzam fakt, że tak po prostu najczęściej jest. A, czyli no,
Jak mogę wtrącić też moja taka mała obserwacja czasami, ponieważ mówię też na moim szkoleniu, jak rozwijać swój biznes online, to dużo kobiet mówi, no tak Pani Asiu, ja bym chciała, ale mi się tak nie śpieszy, bo, bo ja mam taką komfortową sytuację i nie muszę. I to jest często prawda, tylko same nie wiemy, do kiedy ta komfortowa sytuacja.
póki ją masz, to ją masz, tak?
Właśnie i tak.
Mój, moje biuro jest pełne, skrzynka mailowa i, i w ogóle wszystkie skrzynki są pełne wiadomości albo wizyt kobiet, które przez jakiś czas miały komfortową sytuację, ponieważ ktoś je utrzymywał, ktoś na nie łożył, a teraz ta sytuacja wygląda zupełnie inaczej, a one z reguły są w takim wieku, że trudno już jest im wystartować z takim impetem, w jakim mogły to zrobić wtedy, kiedy miały dwadzieścia albo trzydzieści lat.
Mhm.
Tak? Czy tam no, nawet czterdzieści, bo wiadomo, że ta granica się e, przesuwa, natomiast no, nie czarujmy się, że jednak im później kobieta zacznie po prostu przejmować tą odpowiedzialność finansową za siebie, tym trochę trudniej. A tutaj chodzi o samo takie myślenie po prostu, że ja również jestem odpowiedzialna za siebie finansowo.
Mhm.
Tak? To jest taka pierwsza rzecz.
To drugi błąd teraz mamy.
A drugim błędem jest to, że bardzo często kobiety, nawet jeżeli już zaczynają uprawiać jakiś zawód, to zawsze grają o niskie stawki. Znowu generalizuję oczywiście, natomiast no, najczęściej tak jest, czyli ustawiają się w takiej kolejce po niskie zarobki, bojąc się tego, aby wystartować po wyższe, pomimo tego, że mają kompetencje.
Mhm. Tak.
One oczywiście, że mają kompetencje, bardzo często mają niesamowitą wiedzę, w niektórych aspektach lepiej sobie radzą niż mężczyźni, ale jednak tej pewności siebie im brakuje i myślą sobie, to nie dla mnie, nie jestem tyle warta, może ja troszeczkę mniej i tak dalej.
Nie wiem, czy czytasz komentarze, bo tutaj Beata pisze, co to znaczy nawet czterdzieści.
Halo. No, Ja, jak na rozpoczęcie swojej kariery zawodowej, no to umówmy się, czterdzieści to nie jest jakiś po prostu początek, tak?
Beata.
To już jakieś parę lat za późno.
Beata, ja Ci coś powiem, bo rozmawiamy, jak ja czasami prowadzę szkolenia, na przykład dla firm, to nieraz tam panie siedzą i mówią, Pani Anna, ja się już tego nie nauczę, bo ja mam już czterdzieści lat.
No.
I jest takie coś w głowach kobiet, że skoro mam czterdzieści, to już w ogóle myślę o emeryturze. Ja nie wiem dlaczego.
Jeszcze dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem lat i jakoś, jakoś zleci.
Tak.
Tak, oczywiście wszystkie się różnimy i dla jednych pań, mając, nie wiem, pięćdziesiąt dziewięć lat, one zaczynają robić coś zupełnie nowego. Natomiast ja mówię o takich statystycznych Polkach, o takiej większej grupie docelowej, tak? Wszystkie się różnimy.
Tak.
A, i oczywiście, że nigdy nie jest za późno, jednak im wcześniej zaczniemy myśleć o sobie w kategoriach kogoś, kto jest odpowiedzialny za swoje finanse, tym jest po prostu to lepiej, lepiej zrobić. Natomiast wracając do tego punktu drugiego, kobiety się po prostu nisko cenią najnormalniej w świecie. Tak? Mężczyźni, kiedy myślą o tym, co będą robić, oni zawsze chcą grać w wysokiej stawce godzinowej, chcą iść wysoko, dużo inwestują w ogóle w siebie. Kobiety nie. Kobieta jak ma w siebie zainwestować, to yy, najpierw zainwestuje, nie wiem, w mieszkanie, w zasłonki, w firanki, po prostu wszystkie różne takie rzeczy, które oczywiście dla mnie też są ważne i ja też lubię mieć, nie wiem, ładne wazoniki.
Tak.
Natomiast ja zaczynałam od edukacji siebie i to było dla mnie najważniejsze po prostu, żebym ja była doskonale wyedukowana tak, żebym była łakomym kąskiem, czy to dla, dla potencjalnych współpracowników, czy dla, czy dla klientów, dlatego tak doskonale sobie radzę biznesowo, tak?
Tak, to co często mówisz. Mamy czas, żeby czytać, no powiedzmy szczerze, głupie gazety, ale nie mamy czasu, żeby się wyedukować w jakiejś swojej, na przykład nawet dziedzinie rozwinąć.
Tak, kolorowe. Tak, kobiety, kiedy chcą inwestować, dzisiaj nawet rozmawialiśmy o tym, tak, że sam nawet ten rok czy zeszły to był dla Ciebie kilkadziesiąt tysięcy złotych, które zainwestowałaś w swoją edukację, to też są pieniądze, które i dla Ciebie, i dla mnie są sporą kwotą.
Mhm. Tak, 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 to prawda.
Myślę, że dla każdego taka kwota to jest jakaś kwota, która wiadomo, no, mogłaby się zamienić w coś innego, tak?
Mogłaby się zamienić tak w super urlop.
W samochód, nie wiem, w spłatę jakiegoś tam kredytu i tak dalej, ale jednak brak tej inwestycji w siebie po prostu powoduje, że bardzo często kobiety później zostają gdzieś tam na ostatnim miejscu.
I tak jak wspomniałaś, ta stawka nie jest wtedy już
E, tak, a mężczyźni jednak w pierwszej kolejności inwestują po prostu w siebie. Jak jest szkolenie, to mężczyzna się nie pyta żony, czy może pojechać i tak dalej, tylko mówi, słuchaj, jest szkolenie, ja na nie jadę, bo zarobię pieniądze, bo się czegoś nauczę i tyle. Natomiast no, kobiety to tutaj, a zastanowię się i tak dalej, bo jeszcze to, jeszcze to, jeszcze, nie wiem, dzieciom trzeba kupić
PlayStation.
PlayStation, tak, i tak dalej. I, i one myślą o sobie bardzo często na końcu sobie takie kobiety myślą w tym kontekście.
Święta idą, prezenty trzeba zrobić. Tak.
A trzeci powód, taki najczęstszy, to wtedy, kiedy kobiety już zarabiają pieniądze, rzadko kiedy interesują się inwestowaniem.
Kiedy na szkoleniu Kobieta Niezależna ja pytam kobiet o, o inwestowanie, to większość słyszała o tym, że jakąś lokatę można założyć. Ja mówię tutaj większość, oczywiście są takie, które są doskonałe pod tym względem, ale większość wie, że są jakieś lokaty, wie, że no, można ewentualnie, nie wiem, mieszkanie na wynajem kupić, natomiast niczym innym się po prostu nie interesują i trudno jest im zbudować swoją stabilizację finansową na przyszłość. Dlatego to jest tak bardzo ważne, żeby jednak interesować się nie tylko i wyłącznie obiadami, nie tylko i wyłącznie tym, czy hybryda na paznokcie, czy nie, czy rzęsy potrójne, czy nie, ale jednak zainteresować się czymś takim po prostu, może nie w pierwszym odruchu takim kobiecym, ale jednak bardzo ważnym, ponieważ kobieta jest odpowiedzialna za siebie finansowo. Tak jak mężczyzna jest odpowiedzialny za siebie finansowo, tak samo kobieta. I wtedy, kiedy tej drugiej połówki jej zabraknie, to ona bardzo często pozostaje w okropnej sytuacji po prostu finansowej.
Mhm.
Rozejrzyjcie się po otoczeniu, popatrzcie na te panie, które mają teraz sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat i przyjrzyjcie się temu, jakby wyglądało ich życie, gdyby nie to, że nie wiem, dzieci czasami pomogą, czy one są w stanie utrzymać się samodzielnie, albo ile ich kosztuje to, żeby utrzymać się samodzielnie i godnie żyć, naprawdę godnie żyć, ponieważ ja jestem przekonana, że każdy człowiek, zarówno mężczyzna, jak i kobieta, zasługują na to, żeby po prostu godnie żyć, mieć zapewnioną stabilizację finansową, bezpieczeństwo finansowe i w ogóle odpowiadać po prostu za siebie, być, być niezależnym finansowo.
Dokładnie. Dokładnie. I taką znalazłam wspólną płaszczyznę, że czasami, jak wspomniałam o tym, że kobiety tak myślą, że już tej technologii nie ogarną, że to takie trudne. Ja właśnie wtedy tłumaczę, ale moment, jak miałaś pierwszy raz w rękach smartfona, to też nie ogarnęłaś go w przeciągu godziny, tylko musiało to trochę potrwać. Tak samo pewnie z tym inwestowaniem. Tak. Oczywiście musisz trochę poczytać, popróbować i jesteś w stanie to zrobić. Tak samo ja mówię, poznaj nowe narzędzia, poznaj nowe aplikacje, też jesteś w stanie to zrobić, zarządzać lepiej tą swoją komunikacją, dbać o swoją markę online. Także musimy po prostu nie bać się tego, nie bać się nowych rzeczy i po prostu tak.
Otworzyć się na, na wyzwania. Tak naprawdę życie to nie jest koncert życzeń. No i jeżeli chcemy być stabilni finansowo, to trzeba jednak jakby no, postarać się po prostu przejść przez jakieś, jakieś trudności.
Okej. Komentarze dziewczyny piszą. Daria pisała, że często wolą kobiety zainwestować w imprezę zamiast inwestować w siebie. To są wybory jakby.
Tylko czy cię ta impreza później utrzyma, tak? W jakikolwiek sposób.
Tak, tak, tak. Agnieszka też pisze, że ważny temat dla niej.
Mhm.
Czy powinniśmy się odważyć? Kobiety obawiają się tego i myślą, że one nie potrafią i to facet jest do tego, aby utrzymywać rodzice. No niestety, to, to po części stereotypy.
No jakby no, takie stereotypy, tak? Pytanie, y, nawet jeżeli ten mężczyzna się na to zgadza, ponieważ ja myślę, że mój mąż, jakbym powiedziała, że nie będę pracować, to by nie powiedział wynocha do pracy, tylko powiedział dobrze, kotku. E, natomiast no, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, jeżeli ona nie jest konieczna, żeby, żeby nastąpiła. Ja również jestem mamą dwójki dzieci, Asia jest również mamą dwójki dzieci, mamy, mamy rodziny, ale Razem z tym jednak realizujemy swoje plany po prostu biznesowe.
Mhm.
Nie jest to proste, nie jest to proste.
Kobiety kochane, kobiety kochane, ja Wam powiem, że mam córkę i jest mi bardzo miło i dobrze się czuję, kiedy jej tłumaczę, co robię i dlaczego to robię i dlaczego to jest ważne, żeby się rozwijać. I ja widzę, jak ona już uruchamia w sobie takie geny po prostu przedsiębiorczości i patrzenia na świat trochę przez inny pryzmat niż tego, że mama tylko ten obiad podaje, chociaż lubię serwować obiad i robię go, ale można to naprawdę połączyć też dzieciom, pokazywać po prostu swoimi działaniami, że no, obydwoje rodziców może w tym samym stopniu i rozwijać się i zarabiać pieniądze.
Mhm.
Kochani, dużo pytań macie.
Dokładnie.
Ja wiem, że Kamila w tym momencie akurat się śpieszy, bo tak jak widzicie i słyszycie, tu jest trochę zamieszania, ona się bardzo śpieszy, ma kolejne plany. Możecie zadać pytania oczywiście do Kamili w komentarzach, ona tu zajrzy, ta transmisja zapisze się na, oczywiście na moim profilu i zajrzy do Was i Wam odpowie.
Dokładnie.
Koniecznie wszystkie panie, panów też, zachęcam do tego, aby klikali w link, który udostępniłam i zapoznali się ze stroną i zastanowili się, jaki powinien być ich kolejny krok. I cóż, dziękujemy Wam dzisiaj.
Ja myślę, że myślę, że można zacząć od tego, od czego ty zaczęłaś, prawda? Ponieważ no Joanna, oprócz tego, że znamy się prywatnie, ale no jednak jak widzimy się prywatnie, to nie rozmawiamy tak dużo o pracy, chociaż to jest trudne.
Dokładnie.
Ale no na pewno nie coachuję Joasi <laughs> podczas kolacji nigdy.
No, dokładnie, jakoś oparłyśmy się temu, ale słuchajcie, ja zaczęłam u Kamili od Kobiety Niezależnej.
Tak.
Kamila, no ale też mogę powiedzieć, że ta kobieta niezależna wtedy nie, nie, nie zbierała siedmiuset osób.
Oczywiście, że nie.
Pamiętam, to była kameralna sala.
pięćdziesiąt osób było na sali.
Ale jakby też widzę te osoby, które ze mną wtedy były, bo Facebook mi oczywiście ostatnio przypomniał jakieś tam pierwsze spotkania i widzę, jak te osoby też się rozwinęły. Te kobiety, które były ze mną wtedy na tej sali, my do tej pory utrzymujemy kontakt. I to jest, słuchajcie, niesamowite.
Mhm.
I to jest też tak. siła mediów społecznościowych, że można trzymać te relacje, nawiązywać i się nawzajem też wspierać, bo wiele z tych osób spotkałam na Akademii Trenera. Więc koniecznie zacznijcie.
A to czy korzystając z okazji możemy pozdrowić parę, <laughs> parę kobiet, bo, bo jak, jak mówisz o kobiecie niezależnej, to mi się przypomina taka kobieta, która się nazywa Aleksandra Frontczak-Biś, która napisała książkę Ubierz się w kolor.
A, o, oczywiście. Tak.
A kiedy siedziała na Kobiecie Niezależnej, to zastanawiała się, jak ona ma zamienić swoją pasję na pieniądze, bo jej pasją to jest wydawanie pieniędzy w centrum handlowym.
Dokładnie. Więc pomysł można znaleźć wszędzie.
I to jest coś... Tak, tak.
Ja ostatnio z Aleksandrą też się spotkałam i też się zastanawiałam z nią, czy ona mogłaby te swoje usługi rozwinąć online i doradzałam jej, jak mogłaby online po prostu no, na skalę zacząć działać.
Mamy takie kółko wsparcia, widzę.
Kamila, oczywiście osoby, już kilka osób napisało, że jesteśmy podobne do siebie. To, to, tak, zdajemy sobie z tego sprawę.
Tak.
My generalnie, słuchajcie, tak samo, dokładnie.
Ja ściągnęłam marynarkę, żebyśmy nie wyglądały tak samo.
Dziewczyny, dziękujemy Wam za komentarze.
I panom też.
Panom oczywiście też. Udostępniajcie, lajkujcie, odpalajcie biznesy, klikajcie w linki, spotykajmy się na szkoleniach. Na szkoleniu Mistrz Sprzedaży możecie mnie spotkać u Kamili Rowińskiej, gdzie prowadzę panel o mediach społecznościowych, bo w sprzedaży media społecznościowe są też ważne.
Są kluczowe.
I do zobaczenia.
Dokładnie. Dziękuję Ci bardzo, Joasiu, za zaproszenie.
Dziękuję również Kamili.
Dziękuję Wam za czas, który poświęciliście na to, żeby nas obejrzeć. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam. Mam nadzieję, że zobaczymy się na szkoleniu Kobieta Niezależna. Obiecuję Wam, że to będzie pełen e, dzień wrażeń, naprawdę solidnych. W linku, który udostępniła Wam Joasia, możecie poczytać o tym szkoleniu więcej i więcej i więcej i wybrać sobie termin i miejscowość, która, do której jest Wam najbliżej. Oczywiście najczęściej jest to Warszawa, ponieważ wtedy ja lecę z Brukseli, ludzie z Holandii, ze Szwecji i wszyscy po prostu możemy się spotkać w jednym miejscu.
Super.
Dziękuję serdecznie.
Super. I to jest fajne. Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.